Cześć! Jeśli chcesz, abyśmy dalej tworzyli streszczenia lektur i prace plastyczne, zasubskrybuj nas. Dzięki!
Mania, dziewczyna inna niż wszystkie. Opowieść o Marii Skłodowskiej-Curie. Książka Julity Grodek. Jest to biografia Marii Skłodowskiej-Curie adresowana do dzieci i młodzieży. Książka opowiada o Marii Skłodowskiej-Curie, polskiej uczonej, a także o szerokim kontekście społeczno-historycznym i politycznym. Książka zawiera nie tylko fakty dotyczące młodości Marii, zwanej Manią, badań nad radioaktywnością i ciekawostki o rozwoju przemysłu samochodowego i standardach mody, ale również obrazuje problemy kobiet z dostępem do edukacji w pierwszych dekadach dwudziestego wieku. Maria pochodzi z inteligenckiego domu. Ojciec jest właścicielem szkoły dla chłopców. Matka uczy polskiego w szkole dla dziewcząt. W domu przywiązuje się dużą wagę zarówno do nauki, jak i do wysiłku fizycznego. Maria ma czworo starszego rodzeństwa: Zosię, Józia, Helę i Bronkę. Rodzina mieszka w Warszawie. Choć w czasach Manii wygląda ona nieco inaczej. Po ulicach jeżdżą dorożki, nocą miasto oświetlają latarnie gazowe. Wieczorami w domku Skłodowskich nigdy jednak nie jest nudno. Są gry, puzzle i książki, niezależnie od pogody. Mania z rodzeństwem wychodzi na dwór do parku, gdzie mogą skakać, biegać i nie muszą się martwić, że się ubrudzą. Mania świetnie jeździ na rowerze, choć niektórzy twierdzą, że dziewczynka nie powinna zajmować się sportem. Jeśli chodzi o szkołę, za czasów Mani to wychowanie fizyczne dziewcząt ograniczało się do najprostszych ćwiczeń ruchowych oraz ćwiczeń z gracji. Panny z bogatych domów jeździły również konno i grały w tenisa. Mania ma niesforne jasne loki i szare oczy. Złośliwa wychowawczyni w szkole narzeka na jej burzę włosów i próbuje ją czesać, upokarzając dziewczynkę. Chce wyprostować nie tylko włosy, ale i charakter Mani, który uważa za trudny. Po ukończeniu gimnazjum Maria i Bronisława Skłodowskie uczyły się na Warszawskim Uniwersytecie Latającym w tajemnicy. Po ukończeniu studiów Maria poszła do pracy, a do Paryża odjechała jej starsza siostra Bronka. Żeby studiować medycynę, siostry umówiły się, że najpierw studiuje starsza, a młodsza jej pomaga. Później miały się zmienić. Maria dostała pracę w majątku państwa Żurawskich i uczyła ich córki języków obcych, arytmetyki i historii. Tam przeżyła swoją pierwszą miłość do Kazimierza Żurawskiego, ich syna. Myślała nawet, że wyjdzie za niego za mąż, ale rodzice kazali zerwać narzeczeństwo, nie uznając Marii za dobrą partię. Mimo tego jeszcze przez jakiś czas pracowała u rodziny, odkładając zarobione pieniądze i część wysyłając siostrze. Uczyła też za darmo wiejskie dzieci, chociaż było to surowo zabronione. Maria rozpoczęła studia w Paryżu w wieku dwudziestu czterech lat. Jako jedna z pierwszych kobiet w historii zdała egzaminy wstępne na Wydział Fizyki i Matematyki, zostając studentką Sorbony. W lipcu tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku przystąpiła do egzaminów końcowych. Fizykę zdała z najlepszym wynikiem, matematyki była druga. Zaczyna współpracę z Piotrem Curie, który zgadza się, by korzystała z laboratorium w Wyższej Szkole Fizyki i Chemii Przemysłowej.
gdzie Piotr pracuje. Znajomość kończy się małżeństwem. Polska uczona obserwuje atomy, udowadniając, że mogą przechodzić jedne na drugie. Kiedy Piotr zauważył, jak wiele ciekawych pytań kryje się w badaniach Marii, przyłączył się do jej prac. Obserwując srebrzysto-biały pierwiastek uran, odkryli, że wytwarza on promieniowanie podobne do promieni X. W późniejszych latach Marii udało się odkryć dwa inne pierwiastki, polan i rad. Maria jest przedstawiona jako odważna kobieta, która jest zdecydowana podjąć pracę, nie zrażając się plotkami i konwenansami. Julita Grodek przedstawia ją jako wzór inteligentnej, przedsiębiorczej, zaradnej kobiety, balansującej między wieloma rolami społecznymi, między innymi żony, matki oraz uczonej, którą coraz bardziej interesują się dziennikarze. Tę sławę zwiększa jeszcze dwukrotnie przyznana Marii Nagroda Nobla. Pierwszy raz otrzymała ją w tysiąc dziewięćset trzecim roku wraz z mężem oraz francuskim fizykiem Becquerelem za badania nad promieniotwórczością. Drugi raz przyznano jej nagrodę w tysiąc dziewięćset jedenastym roku za odkrycie dwóch pierwiastków, polonu i radu.
Jeśli chcesz wysłuchać szczegółowego streszczenia lektury, zapraszam na nasz kanał. Nie zapomnij dać nam lajka i zasubskrybuj nas. Dzięki!